Cześć, z tej strony Kacper. Dziś porównamy dwa termoroboty, a mianowicie Cobbo 7 oraz Thermomix TM6. Zacznijmy od zawartości opakowań oraz obudowy. W obu przypadkach otrzymujemy termorobota wraz z misą oraz nożem na spodzie. Do tego mamy pokrywę z miarką, jest także trzyczęściowa nakładka do gotowania na parze, nie zabrakło koszyczka do gotowania w misie na przykład jakiegoś ryżu oraz motylka do ubijania chociażby śmietany. Inaczej za to wypadają łopatki do zgarniania, ponieważ ta w Cobbo jest bardziej podstawowa, natomiast thermomixowa kopystka jest wyprofilowana w taki sposób, żeby korzystać z niej nawet podczas pracy urządzenia poprzez takie ograniczenie na długości tego akcesorium. W Thermomixie mamy jeszcze jeden ciekawy dodatek, mianowicie jest taka dodatkowa pokrywa, która zapobiega chlapaniu, na przykład podczas smażenia. Mamy jeszcze książkę z podstawowymi przepisami, z kolei w Cobbo 7 otrzymujemy od razu nakładkę na nóż, która sprawdzi się do gotowania bez rozdrabniania lub na przykład do gotowania sous vide. Ciekawostką jest także to, że w przypadku Cobbo 7 otrzymujemy pendrive'a z przepisami, możemy też wgrywać na niego aktualizacje, więc jeżeli korzystamy z urządzenia bez internetu, to dalej będziemy mogli cieszyć się wszystkimi przepisami. Obudowa tych sprzętów jest podobna, chociaż kilka różnic na pewno jest. To, co jest wspólne, to ekran na przodzie, obok pokrętło, od góry umieszczamy misę, a na spodzie mamy antypoślizgowe nóżki. W przypadku Thermomixa mamy jednak uchwyt do łatwego przenoszenia, całość jest też jakby bardziej smukła i według mnie wygląda nieco nowocześniej. W przypadku Cobbo 7 mamy dodatkowo przełącznik od boku, którym fizycznie możemy wyłączyć urządzenie. W Thermomixie robimy to poprzez dłuższe przytrzymanie klawisza obok ekranu. W tym robocie design wydaje się nieco bardziej agresywny, jednak no to, co już komu się podoba, to indywidualna kwestia. Wyświetlacz w obu przypadkach jest bardzo podobny, w Thermomixie jest to 6,8 cala, a w Cobbo 7 równe 7 cali. Bardzo podobny jest także silnik w środku, ponieważ w obu przypadkach mamy moc 500 W, co w przypadku Thermomixa pozwoli osiągnąć od 40 do 10 700 obrotów na minutę. Z kolei w Cobbo 7 możemy tych obrotów uzyskać równe 11 tysięcy. W Thermomixie za to jest nieco większa misa, która pomieści do 2,2 litra podczas realnego użytkowania urządzenia. W Cobbo 7 są to równe 2 litry. Oba urządzenia mają wbudowaną wagę, które rozpoznają do 3 kg. Podziałka i dokładność jest tutaj do 1 grama. Cobbo 7 jest delikatnie szerszy oraz wyższy, za to głębokość jest delikatnie mniejsza. Stawiając jednak oba sprzęty obok siebie, Thermomix wydaje się mimo wszystko nieco wyższy przez tą dodatkową rączkę na górze. Jednak no ogólnie oba sprzęty są bardzo kompaktowe, prezentują się dobrze na blacie i raczej zbyt dużo przestrzeni nie powinny zajmować.
A jak wygląda praca z tymi robotami? Zarówno w jednym, jak i drugim robocie mamy do dyspozycji misy, w których możemy robić przeróżne dania. W obu przypadkach są noże na spodzie, tak samo na górze nakładamy pokrywę, jednak tutaj też jest kilka delikatnych różnic. Przede wszystkim w Cobbo 7 misa stanowczo mocniej jest osadzona w urządzeniu, więc musimy użyć nieco więcej siły, żeby ją wyciągnąć. Dodatkowo pokrywę musimy nałożyć na urządzenie, a następnie przekręcić, żeby zablokować całość w urządzeniu. W Thermomixie ta misa stanowczo lżej wchodzi w urządzenie, dodatkowo wystarczy tylko na niej położyć pokrywę, a reszta zadzieje się automatycznie. Mamy tutaj bowiem takie silniczki, które zablokowują się na pokrywie, co w mojej ocenie jest stanowczo wygodniejsze. Obsługa w obu robotach przede wszystkim odbywa się na wyświetlaczu. To tam wybieramy, jaki będzie czas, temperatura czy prędkość obrotów. W obu przypadkach ekranem głównym są właśnie takie trzy zegary z dostosowywaniem tych parametrów. Główna różnica jest jednak w tym, że obroty silnika w Cobbo 7 ustawiamy również na ekranie, a następnie klikamy klawisz Start, natomiast w Thermomixie nie mamy klawisza Start, tylko za pomocą pokrętła obok wyświetlacza ustalamy konkretną prędkość. Wtedy automatycznie uruchamia się praca urządzenia. Według mnie jest to lepiej rozwiązane w przypadku Cobbo, ponieważ najpierw możemy sobie wszystko ustalić, wszystko sobie przygotować, a nie od razu uruchamiać pracę podczas korzystania z pokrętła. W jednym i drugim robocie poza tymi ustawieniami ręcznymi do dyspozycji mamy także szeroką bazę przepisów. W obu przypadkach jest ona naprawdę solidna i na pewno znajdziemy sporo ciekawych potraw, które mogą nam się spodobać. W Thermomixie jest to obecnie ponad 5,5 tysiąca przepisów, w Cobbo 7 nieco mniej, bo jakieś 2100, jednak no i tak uważam, że jest to naprawdę szeroka baza, stanowczo większa niż w przypadku chociażby Lidlomixa czy MPM-a, a i tak założę się, że większości nawet nigdy się nie wykona. Jest tego po prostu za dużo i na pewno w jednym i drugim przypadku jest z czego wybierać. No i trzecią opcją korzystania z różnych funkcji są ustawienia automatyczne. W przypadku Cobbo 7 jest ich nieco mniej, jest to mycie wstępne, wolne gotowanie, do tego podgrzewanie, sous vide, tryb do zupy, smażenia, wykonywania ciast, gotowania na parze, jest także podtrzymywanie temperatury w formie termosu, a także tryb fermentacji. W Thermomixie w ustawieniach automatycznych mamy od razu też wagę, która jest umieszczona w Cobbo na ekranie głównym. Dalej mamy ustawienia do Thermomix Sensor, no a kolejne tryby już dotyczą typowo urządzenia, czyli mamy rozdrabnianie, ugniatanie ciasta, tryb turbo, mycie wstępne, miksowanie, gotowanie jajek, do tego jest czajnik, podgrzewanie, zagęszczanie, gotowanie ryżu, fermentowanie, wolne gotowanie, sous vide oraz dodatkowe trzy funkcje do akcesoriów, które możemy dokupić, czyli obieranie za pomocą nakładki noża z wbudowaną obieraczką, a także tarcie i krojenie, korzystając z nakładki do szatkowania.
Warto też zauważyć, że w przypadku Thermomixa część tych trybów możemy jeszcze dostosowywać i tak na przykład w myciu wstępnym mamy kilka poziomów zabrudzeń, podczas gdy w Cobbo jest to tylko jeden tryb. Zauważam jednak, że w przypadku Cobbo 7 nieco lepiej działa sam interfejs systemu. Wszystkie funkcje uruchamiają się szybciej, urządzenie zresztą też stanowczo szybciej się wybudza, gdy ekran zostanie wygaszony. Wszystkie funkcje możemy też uruchamiać szybciej, tak samo przeszukiwanie przepisów jest stanowczo wygodniejsze. Może wynika to trochę z mniejszej ilości przepisów i funkcji, może też są nieco nowsze podzespoły, jednak no efekt jest taki, że Cobbo działa szybciej. Warto wiedzieć, że w obu przypadkach mamy jeszcze aplikację na smartfona. Do Thermomixa mamy aplikację Cookidoo, która jest taką szeroką platformą przede wszystkim do przeglądania przepisów. I tu fajne jest to, że możemy je nie tylko przeglądać, ale także zapisywać na przykład we własnych harmonogramach. Możemy je także delikatnie edytować, zapisywać do ulubionych, czy od razu przesyłać do urządzenia, żeby je danego dnia ugotować. Poza tym mamy dodatkowe artykuły pozwalające nam jeszcze lepiej korzystać z urządzenia. Są także różne ciekawe dodatki, na przykład polecane przepisy czy kolekcje z konkretnymi przepisami. Ciekawostką są też chociażby diety pudełkowe już odgórnie z ustalonymi przepisami, które możemy ugotować w dane dni, wybierając na przykład, czy ma być to dieta standardowa, slim fit, czy na przykład wegetariańska. Mamy też tutaj różne warianty, jeżeli chodzi o kaloryczność, więc no naprawdę można to sobie fajnie dopasować. Minusem za to jest to, że ta aplikacja jest niestety płatna. W przypadku Cobbo 7 ta aplikacja jest nieco mniej rozbudowana. Przede wszystkim nie jest to taki typowy program, który możemy pobrać ze sklepu z aplikacjami, tylko tak jakby zaimportowana strona internetowa, którą możemy dodać do własnego pulpitu. Możemy to zrobić wyłącznie wtedy, gdy mamy już swojego robota, wtedy w instrukcji otrzymamy kod QR do zeskanowania i pobrania swojej aplikacji. Tutaj też oczywiście możemy przeglądać różne przepisy czy dodawać je do ulubionych. Niestety jednak nie mamy takiej synchronizacji z robotem, więc to, co dodamy do ulubionych w aplikacji, niestety nie przeniesie się na robota. Jeżeli więc jakiś przepis nam się tutaj spodoba, to możemy go owszem zapisać, ale potem już ręcznie musimy wpisać na ekranie robota, żeby rozpocząć gotowanie. Ciekawostką na pewno jednak jest to, że możemy tutaj dodawać komentarze do każdego przepisu, dzięki czemu wraz z innymi użytkownikami możemy polepszać potrawy, umieszczając jakieś wskazówki, co na przykład można poprawić. Najważniejsze jest jednak to, że ta aplikacja jest całkowicie za darmo, więc nie ponosimy już dodatkowych kosztów po zakupie urządzenia. A jakie są efekty pracy i jak w ogóle te sprzęty sprawdzają się w praktyce? No kurczę, jeżeli chodzi o efekty, to w obu przypadkach jest naprawdę bardzo podobnie. Jeśli chodzi o rozdrabnianie, to nie widzę tutaj żadnych różnic.
Zarówno w przypadku rozdrabniania jakichś miękkich składników, jak na przykład jabłka, czy chociażby twardsze, jak cukier na cukier puder. Starałem się ustalać w jednym i drugim przypadku podobne ustawienia i w takich scenariuszach no te efekty naprawdę były bardzo podobne. Jak dla mnie identycznie wypada to także w przypadku ubijania zarówno śmietany, gdzie otrzymujemy bitą śmietanę, która jest gęsta i puszysta, jak i chociażby masła, gdzie takie ubite masło w obu przypadkach perfekcyjnie wychodzi. Równie idealnie wypada ugniatanie w jednym i drugim przypadku, więc wszystkie ciasta wykonamy tutaj perfekcyjnie. Jest to jedna z moich ulubionych funkcjonalności termorobotów, no bo po co ugniatać wszystko ręcznie, jak robot może to zrobić za nas. A tu w obu przypadkach no naprawdę wychodzi to znakomicie. Jeśli chodzi o wykonywanie innych ciast poza takimi drożdżowymi czy kruchymi, które trzeba ugnieść, tylko bardziej jakieś biszkoptowe, czy chociażby moje ulubione marchewkowe, to tutaj też jest bardzo, bardzo podobnie. Przerabiałem przepis na marchewkowe ciasto zarówno w Thermomixie, jak i Cobbo. Moim zdaniem przepis na to z Cobbo 7 jest najlepszym, jakie do tej pory jadłem, jednak no stosując się zarówno na jednym, jak i drugim sprzęcie do tych samych wskazówek, no efekty będą identyczne. Przy gotowaniu efekty również są takie same, no jedynie na siłę czepiając się można zauważyć, że Cobbo 7 delikatnie szybciej się rozgrzewa, jednak no to nie są też jakieś spektakularnie duże różnice. Uważam za to, że w Thermomixie nieco łatwiej wykonuje się potrawy. Przede wszystkim chodzi mi o to, że w Thermomixie każdy składnik, który musimy dodać do potrawy, jest jakby osobnym krokiem, a w przypadku Cobbo 7 pojawiają się kroki, w których musimy dodać kilka składników. Za każdym razem więc musimy sobie tarować przed dodaniem kolejnego składnika, co w przypadku Thermomixa nie ma miejsca. Dodatkowo w Thermomixie czasami mamy jakieś dodatkowe filmiki, które pokazują nam, jak wykonać jakieś kroki, co szczególnie przydaje się przy bardziej zaawansowanych potrawach lub na przykład gdy coś musimy specyficznie ułożyć, czy na przykład zapleść, tak jak w przypadku chałki. Przy dodawaniu składników widać jeszcze, że w przypadku Thermomixa waga reaguje nieco szybciej, przez co łatwiej odważyć dokładnie taką ilość, jaka jest podana w przepisie. No ale to są takie niuanse, do których po prostu trzeba się przyzwyczaić w jednym, jak i drugim sprzęcie. Ogólnie jednak no, efekty pracy są identyczne w obu przypadkach i naprawdę ciężko doszukać się jakichkolwiek różnic. No to podsumujmy. Thermomix TM6 czy Cobbo 7? Mogę śmiało powiedzieć, że jeden i drugi sprzęt są naprawdę rewelacyjnymi urządzeniami. Bardzo ułatwiają przyrządzanie przeróżnych posiłków, w kuchni mają na pewno dużo różnych zastosowań, jednak no efekty pracy w obu przypadkach no według mnie są identyczne. Różnica przede wszystkim polega na tym, że mamy nieco inaczej wyglądające obudowy, dodatkowo zastosowane są inne systemy i tutaj zarówno jeden, jak i drugi ma swoje plusy.
W przypadku Cobbo 7 całość działa na pewno dużo szybciej, przeglądanie przepisów jest płynniejsze, a uruchamianie różnych funkcji na pewno nie trwa tak długo. W Thermomixie działa to nieco wolniej, ale za to mamy dużo więcej funkcji, jest praktycznie 2 razy więcej przepisów i są one nieco bardziej rozbudowane, no bo na przykład dodawanie każdego składnika jest podzielone na osobne kroki, co według mnie nieco ułatwia gotowanie. Zostaje jednak jeszcze aspekt ceny. No nie ma co tu się oszukiwać, że Thermomix kosztuje naprawdę sporo pieniędzy. Tak naprawdę w cenie Thermomixa możemy mieć prawie dwa roboty Cobbo 7, więc no to już od Was zależy, czy jesteście w stanie aż tyle wydać. Owszem, no Thermomix jest bardziej rozbudowany, ma więcej tych funkcji, wygląd też jest moim zdaniem nieco bardziej atrakcyjny, jednak no czy warto wydawać aż tyle? No to już musicie odpowiedzieć sobie sami. Warto jednak jeszcze pamiętać, że jeżeli chcemy zachować wszystkie funkcje, to powinniśmy opłacać jeszcze aplikację Cookidoo, która kosztuje aktualnie 200 zł rocznie. W przypadku Cobbo 7 aplikacja jest darmowa, jednak no tutaj ponownie stanowczo mniej rozbudowana. A co Wy sądzicie o tych robotach? Który z nich Wy byście wybrali? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Zerknijcie także na recenzję obu sprzętów, żeby szczegółowo poznać wszystkie funkcje tych urządzeń. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!